Cześć, z tej strony Kuba Feldman. Dzisiaj mamy odcinek podsumowujący luty dwa tysiące dziewiętnasty. Zapraszam. Luty był miesiącem wyjątkowym. Wyjątkowym, ponieważ dużo się zmieniło, dużo poznałem ludzi. Miałem okazję wrócić do środowiska koszykarskiego i gdy w grudniu rozpoczynałem moją karierę ponownie na YouTubie oraz na innych social mediach, w ogóle nie spodziewałem się, że to rozwinie się w ten właśnie sposób. Większą część miesiąca zajęło mi pisanie i przygotowywanie wykładu zbudowania chemii w zespole. Chciałem, by wiedza, którą opowiem, zawrę w tym wykładzie, była podstawą do ciekawej rozmowy. I tak zaprosiłem do udziału kilku świetnych facetów, którzy siedzą w baskecie nie od dziś. Łukasz Szwonder, Keep the Beat, dobrze go znacie na YouTubie. Michał Pacuda, były rzecznik P Z Kosz, e, współautor portalu probasket kropka p l. Michał Górny, twórca, e, współtwórca podcastu specjalnego, e, występujący w przerwie na żądanie ekstra i e, ma swój blog Świat Koszykówki. I Jarek Łukasiewicz, czyli mój były trener z czasów gimnazjum e, w klubie U K S G I M dziewięćdziesiąt dwa. W międzyczasie z kolegą Mikołajem, który ma kanał tutaj, zebraliśmy czteroosobową drużynę, która miała wystąpić na turnieju w Kraszewicach na mister Buzzer Crash the Basket, czyli na dwudniowej imprezie koszykarskiej pod Kaliszem. Stworzyliśmy drużynę Psychu W, e, która miała reprezentować nasze koło e, psychologii sportu. Zapraszam na fanpage'a. I w rezultacie pojechaliśmy na bardzo ciekawy event. W samym Kaliszu zameldowaliśmy się po trzech i pół godzinach jazdy. Mój samochód dał radę, e, a następnie wybraliśmy się na pierwszy dzień eventu, a właściwie wieczór eventu, w którym zagrała drużyna mister Buzzera oraz mistrzów, czyli drużyny z Kraszewic. Wśród betoniaków grali tacy zawodnicy jak mister Buzzer, Cezary Trybański, Keep the Beat, Kacpa, Rafał Lipek czy Piotr Grabo-Grabowski, czyli śmietanka światka koszykarskiego w Polsce. W przerwie mogliśmy obejrzeć pokaz wsadów Grabo, który na żywo robił jeszcze większe wrażenie i powodował spory wyrzut entuzjazmu. Drugi dzień również był pełen emocji. Po zjedzonym śniadaniu ruszyliśmy wraz z naszą czteroosobową ekipą na y, część turniejową, gdzie mieliśmy okazję zagrać z topowymi polskimi ekipami trzy na trzy. My, jako dopiero powstała drużyna, nie mieliśmy żadnych szans na podjęcie walki, ale fan, jaki był przy tym, rekompensował nawet te bardzo bolesne porażki. Miałem okazję poznać na żywo się z Keep the Beatem, który kilka dni później miał być na wykładzie, przybić pionę z mister Buzzerem. Poznałem też Konrada z ekipy Go Playgrounds, która właśnie wypuściła świetną łapkę dla koszykarzy. Serdecznie polecam.
Do znajdowania ekip i boisk do grania w basket. Ten event to było jedno wielkie koszykarskie święto, które przypomniało mi, jak te podziemie nasze koszykarskie stanowi jedną wielką rodzinę. Kilka dni później miał się odbyć mój wykład, a właściwie panel dotyczący budowania chemii w zespole. Nie będę ukrywał, że czułem duży stres, bo A. To był pierwszy raz, jak coś takiego organizowałem, B. Miałem współpracować z ludźmi, do których czułem duży szacunek w związku z pracą, jaką wykonują na rzecz basketu jako sportu. Strach okazał się jednak bezpodstawny. Ja przedstawiłem część teoretyczną i odsunąłem się lekko w cień, zaś goście na panelu odpowiedzieli o swoich doświadczeniach związanych z grą, trenowaniem i budowaniem chemii w zespole. Ekipa Go Playgrounds pojawiła się również i na tym wydarzeniu. Chłopaki wsparli nas swoimi nagraniami, zdjęciami, jak również puszczeniem całości na live, dzięki czemu mogliśmy dotrzeć do większej liczby osób. Konrad, Bartek, pełen szacunek, bardzo dziękuję. Link do retransmisji znajdziecie w opisie. Podsumowując, poznałem wspaniałych ludzi, ee, zdobyłem troszeczkę doświadczenia, miałem okazję pograć znowu w basket i teraz dzięki temu zmotywowało mnie to, żeby wrócić do serii Back in Shape oraz więcej trenować. Yeah! Wchodzę w środowisko i powoli otwierają się kolejne drzwi w mojej przyszłej karierze psychologa sportu, co bardzo mnie cieszy i naprawdę nie spodziewałem się, że w jeden miesiąc tak dużo może się zmienić. Na fanpage'u również e, jest duży przyrost lajków, za co bardzo dziękuję. Jest nas już prawie osiemset, zaraz będzie tysiąc pierwszy. Pewnie większość osób stwierdzi, że to są małe wyniki, ale dla mnie są bardzo znaczące, bo zdaję sobie sprawę, że tysiąc osób chociażby w jednym miejscu to jest bardzo duża liczba. Gdybym powiedział, że czuję się zmęczony, pewnie można byłoby powiedzieć tak, ponieważ wraz z tym, co się wydarzyło w lutym, no w marcu też staram się intensywnie pracować nad wieloma rzeczami, od pracy po studia, po kanał, po fanpage, ale nie mam zamiaru tego mówić wprost. Tak naprawdę dlatego, że to, co się wydarzyło w lutym, bardzo, bardzo mnie nahypowało i spowodowało, że naprawdę chcę działać. Chcę działać, chcę robić różne rzeczy związane z psychologią sportu, z basketem, ze zmianą sylwetki i jestem naprawdę, naprawdę wdzięczny, że to wszystko tak wyszło, a nie inaczej. Pozdrawiam Was serdecznie, Kuba Feldman. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!